Cześć. Ludzie chodzą po świecie, ludzie chodzą ulicami, ale ludzie, wszystkim czegoś brakuje. Widzę to wszędzie. Chodzą jak po prostu ubodzy. Brakuje uznania, brakuje, że ktoś po głowie pogłaszcze, po pleckach postuka, poklaszcze w dłonie. Wszystkim czegoś brakuje. Po prostu chodzą niedokochani, niepewni siebie i liczą jeszcze do tego na cud, który spodziewają się, że ktoś inny im da i każdy liczy na cud. I tak sobie chodzą ludzie podobnie do siebie, szukający, sami nie wiedzą czego, ponieważ cały przemysł muzyczny, filmowy sprowadza na manowce, pokazuje przykłady, jak ma wyglądać życie, szczęście, w kieliszki, alkoholik, jakieś utarte schemaciki, pokazują wszystko, jak ma wyglądać i każdy czegoś szuka, ale nie widział w najbliższym otoczeniu, że to jest tak, ale próbuje to osiągnąć i każdy błąka. Ludzie błąkają. Sen na jawie. I taka jest rzeczywistość, to się dzieje wokół. W każdym kraju, każdy jest członkiem jakiegoś matrixu ze spranym na swój sposób mózgiem. No i ci ludzie chodzą i chodzą i ciebie otaczają. A tak naprawdę nie jesteś nikomu potrzebny. A oni też nie są nikomu potrzebni. Jesteś potrzebny tylko w tej roli, którą odgrywasz ludziom, którzy cię otaczają. Powtarzam, nie jesteś nikomu potrzebny. Każdy chce cuda w swoim życiu, więc jeżeli możesz zapewnić cud albo dostarczyć rolę męża, żony, kochanka, kochanki tego, czego człowiek jeszcze nie poznał, bo każdy poszukuje nowości, to jesteś potencjalnie ciekawym dawcą. Każdy poszukuje dawcy do zaspokojenia swoich potrzeb, do zaspokojenia czegoś, czego mózg jeszcze nie przeżył w tym życiu. A nowe bodźce pokazywane są w filmach, pokazywane są wokół ciebie. To, czego warto spróbować. Nowe sposoby spędzania czasu, nowe gadżety, ale technologia akurat rozwija, jeżeli ją stosować odpowiednio. A więc ludzie chodzą wokół, będąc niewolnikami swoich zachowań, oczekiwań, jakichś emocji z przeszłości, jakichś nieznanych, chwiejnych marzeń z przyszłości. To jest jakaś wielka, jedna wielka ściema. Jak pośród tego wszystkiego czuć szczęście? Jak pośród tego wszystkiego być w balansie? A no ten balans to jest rzecz, która daje szczęście. To jest, kiedy jesteś w takim stanie, że nie mogą cię wytrącić z równowagi, ponieważ nie daje się wytrącić z równowagi. Czyli jesteś maksymalnie świadomy. Maksymalnie świadomie patrzysz na to, co wokół dzieje, nie unikasz tego i nie boisz się tego, jakby zdusić rzeczywistości swoją obecnością. Nie boisz się zdusić świata, zdusić możliwych scenariuszy zachowań albo wyprzedzić je i jakoś przekabacić. Nie spodziewać się niemiłych sytuacji, niczego się nie spodziewasz, ale możesz być w takim stanie i nastawieniu tylko jeżeli masz nadmiar energii. Bez tego nadmiaru nie masz tarczy. Tarczą ochronną jest twoja energia. I praktyki energetyczne, są ćwiczenia. To jest czyste ciało zadbane pod względem sportu oraz odpowiedniego żywienia. Nie wiem, czy wiesz, że w żywności żyją mikroorganizmy, żyją bakterie, żyją różne stwory. I te stwory, kiedy ty je jesz, to inne stwory te stwory jedzą. Mało tego, stwory mają odzwierciedlenie w ciałach pasożytniczych na poziomie energetycznym i żrą twoją aurę również. Żrą ciebie z każdego boku ciebie żrą. Więc zdrowe ciało, zdrowy umysł, trzymanie w głowie swoich celów cały czas. Jak nie będziesz ich trzymać w głowie, same się nie spełnią, samo nie przyjdzie nic. Oraz ten balans. Więc wszyscy wokół naprawdę chcą ciebie z niego wytrącić, żeby użyć do swoich celów. Żeby użyć jako dawcę środków, energii. Thank you very much. Czegokolwiek sobie jeszcze tam wyobrazisz. A ty masz, zanim zachowasz się jako stryga i odreagujesz, tak jak cię nauczył Matrix, trzeba reagować, żeby być potulnym, posłusznym, owczopodobnym stworem. Ty masz siebie zapytać, a ja chcę tego, czy nie chcę? I masz grać. Masz grać grę, która opłaca się tobie. Masz pytać siebie, czy mi to jest potrzebne? Ale nie bać się zderzać się z rzeczywistością, nie bać się tej interakcji, współdziałania, ponieważ jeżeli się boisz, to się skurczasz i jesteś zamknięty na świat i nie wpadnie nic, ani dobrego, ani złego. A musisz być otwarty, musisz mieć cały arsenał przy sobie broni, musisz mieć przy sobie zarówno miecz, który trzeba wyciągnąć i rąbać głowy, jeżeli takie głowy tego zasługują, się pojawiają w twoim życiu, albo jeżeli jakieś wampiry usiłują bardzo długo z uporem maniaka nie rozumieć, że jakieś poszczególne zachowanie z tobą nie przejdzie, że sobie nie życzysz. Używać tego miecza, a można używać też swojego wdzięku, oczarowania, swojej miłej energii słonecznej, która się leje z twojego jestestwa, ale wtedy, jeżeli warto, jeżeli można się zrelaksować, jeżeli nie ma wokół wampirów. Ty musisz być, nie ma jednej recepty, nie ma czegoś jednego. To jest miksowanie.
Miksowanie zachowań odpowiednio do sytuacji życiowych. Nie możesz być leniem ani głupkiem, któremu powiedzieli, że nie można kłamać, któremu powiedzieli, że trzeba zawsze być jak czysta kartka papieru, czyli jak owca. Owca nie kłamie, bo nie ma mózgu na to, żeby kłamać. Ani celów nie ma. Thank you very much.
Enjoy. Let me know if you feel like it.
Thank you. Okay, thanks a lot. Nie ma też owca żadnej możliwości, żeby kłamać, ponieważ na to potrzebne są zwoje mózgowe. Zastanów się, kto ci wmawia, że masz być przewidywalny. Ktoś, kto chce nad tobą władzy. To jest oczywiste. Więc ćwicz tą zdolność. Jak mówiła moja koleżanka Alicja, która do mnie przyjeżdżała jakoś, że ona podziwia to, jak bardzo ja na wszystkich płaszczyznach umiem się skupić na tym, czego ja chcę. Więc ćwicz tą umiejętność bycia mistrzem, zapraszania w swoje życie to, czego ty chcesz, sytuacji, jakich ty chcesz, traktowania, jakiego ty chcesz, rzeczy, produktów, towarów, których ty chcesz. Miksuj, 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 pracuj, nie bądź leniem, samo się nie zrobi. Jeżeli jest gdzieś pustka, wypełnią ją ci, którzy wiedzą lepiej, za ciebie postanowią, czego ty chcesz. Ciebie nikt nie zapyta. I będziesz zasobem w układankach innych. Dobra, czas jeść. Smaczne jedzenie przyszło. Pisz w komentarzach, jeżeli masz jakieś pytania. Powiem ci więcej. Jeżeli będziesz czyjąś maskotką, nieuniknienie wylądujesz na śmietniku. Daleko mi do maskotki, ale byłam wyrzucona na śmietnik przez kilka osób. I powiem, że nie bardzo przyjemne odczucie. Nie warto inwestować całej swojej energii w jednego człowieka. Nie warto mieć oczekiwań od kogokolwiek, ponieważ bardzo mocno się rozczarujesz. W chwili, kiedy przestaniesz spełniać oczekiwania tej osoby, nikt nie będzie pytać cię, czego chcesz ty. Nie będzie ta osoba pytać ciebie, a czego chcesz ty? I co ci zostanie? Zostaniesz sobie sam, ty, jako osoba, jako człowiek. I od tego trzeba zaczynać. Nie, żeby nie kończyć życie na śmietnikach innych ludzi, nie rób śmietnika ze swojego życia. Szanuj się. Bądź wartością. Twórz wartość. W dzień i w nocy, w dzień i w nocy myśl o tym, jak coś stworzyć. Myśl o tym, jak coś dostarczyć. A równolegle z tym będzie rosnąć twoja wartość, twoje poczucie wartości siebie, rzeczy, którymi się otaczasz, miejsca, możliwości. Będą też rosnąć. To jest niekończąca się praca, która jest najbardziej ekscytującą podróżą całego życia.